Cześć, z tej strony znowu Paulina, a tym razem, jak już zapewne zauważyliście, mam ze sobą pomoc zatytułowaną Planowanie ruchu ręki. Zanim jednak pokażę Wam, jak ta pomoc wygląda i co znajduje się w środku, chciałabym wyjaśnić, dlaczego ćwiczenia planowania ruchu ręki są tak ważnym elementem terapii logopedycznej. Jako terapeucie często zdarza mi się słyszeć pytania. Czy to rysowanie naprawdę jest tak ważne? Albo co w ogóle wspólnego mają takie ćwiczenia i samo rysowanie z rozwojem języka? Otóż okazuje się, że mają i to naprawdę wiele wspólnego. Najlepszą odpowiedzią na te pytania będzie odwołanie się do badań naukowych. Badania te wyraźnie pokazują nam, że istnieje bardzo wysoka korela- korelacja pomiędzy rozwojem języka a użyciem narzędzi i sprawnością manualną. Dodatkowo ćwiczenia te będą świetnym przygotowaniem do nauki pisania. Zestaw, który mam dzisiaj ze sobą, składa się z dwóch płytek oraz pisaka suchościeralnego. Jak możecie zauważyć, na płytkach tych znajdują się charakterystyczne otwory, które to będą ułatwiały nam rysowanie. Ćwiczenia możemy rozpocząć od rysowania wzorów prostych. Jedną tabliczkę wręczamy dziecku, a drugą zatrzymujemy dla siebie. Będziemy rysować wzory, które to następnie dziecko będzie naśladować, czyli rysować w taki sam sposób na swojej tabliczce. Jak już przed chwilką wspomniałam, zaczynamy od wzorów prostych, a najprostszy wzór to linia pozioma albo linia pionowa. Pamiętamy o tym, by zachować odpowiednią kierunkowość, dlatego też zawsze rysujemy od lewej do prawej strony i od góry do dołu. Ja teraz rysuję troszkę inaczej, tak żeby móc pokazać Państwu, jak to powinno wyglądać. Rysujemy taką właśnie linię poziomą albo linię pionową, a następnie dziecko rysuje dokładnie takie same wzory i w taki sam sposób na swojej płytce. Kiedy dziecko będzie już w stanie poradzić sobie z odwzorowaniem takich rysunków, możemy przystąpić do nieco trudniejszych ćwiczeń, a będą one polegały na rysowaniu coraz to bardziej skomplikowanych wzorów. Na kolejnym etapie możemy rysować na przykład wzory, które składają się z dwóch linii Albo takie, które zawierają linie rysowane po skosie. Oczywiście pomoc ta jest bardzo uniwersalna, więc daje nam możliwość tworzenia naprawdę rozmaitych wzorów o różnych stopniach trudności. Dlatego też tak naprawdę jedyną granicą, jeśli chodzi o rysowanie tych wzorów i jedynym ograniczeniem jest nasza wyobraźnia. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.